Ten rok dla kina nie był zbytnio łaskawy, jednak udało mi się jeszcze w momencie, w którym kina były otwarte, zobaczyć kilka filmów w kinie. Plus, jak to zwykle bywa w moich topkach, nie ograniczałem się do rzeczy, które wyszły w tym roku, a jedynym warunkiem, żeby dany film się w mojej topce znalazł, to to, że musiałem go obejrzeć w tym roku. No i musiał mi się podobać, to chyba oczywiste. Także nie przedłużając, oto top trzynaście filmów, jakie zobaczyłem w tym cudownym dwa tysiące dwudziestym roku. Z tym, że będzie tutaj czternaście filmów, ponieważ co do pierwszego miejsca nie mogłem się zdecydować. Ale mimo tego do kolejności nie przykładajcie jakiejś szczególnej uwagi i jedziemy z tym koksem.
I want to convince you that I belong on air, Mister Ailes.
Miejsce trzynaste. Bombshell.
I think I'd be freaking phenomenal on your network.
Co prawda w kwestii produkcji kręcących się wokół tematu Me Too i sexual misconduct zdecydowanie bardziej ujęło mnie serialowe The Morning Show, o czym powiem w topce serialowej, jednak Bombshell wciąż jest warte obejrzenia, zobaczenia, jak takie sprawy wyglądają od środka, plus ta opowieść w przeciwieństwie do The Morning Show jest oparta na prawdziwej historii. Do tego trójka głównych bohaterek granych przez Charlize Theron, Nicole Kidman i Margot Robbie jest zagrana świetnie. Film co prawda na żadnej z nich nie skupia się jakoś szczególnie, ale wątek każdej jest całkiem dobrze poprowadzony. Miejsce dwunaste.
What I love about Nicole, she is a mother who plays, really plays.
Marriage Story. Historia małżeńska, czyli ten film, który pokazuje, że Adam Driver nie nadawałby się zupełnie do ekipy remontowej. Film oczywiście zebrał masę nagród, był nominowany do Oscara i najpewniej on sprawił, że John Oliver był na Drivera tak horny w ostatnim sezonie Last Week Tonight.
Crush my larynx, you unwieldy boulder.
Historia jak dla mnie trochę zbyt kameralna i życiowa, żeby mnie w tym momencie porwała, ale jeśli wierzyć ludziom starszym ode mnie, będzie ona tylko zyskiwała wraz z czasem. Ciekawe, czy jak będę oglądać historię małżeńską za dziesięć lat w pięćdziesięciostopniowym upale, jedząc robaki i pijąc resztki wody na ziemi, to czy ten film nie zyska w moich oczach, gdy już nie będę kompletnie głupim bachorem, który zupełnie na życie się nie zna. Póki co miłe, ale porwać mnie nie porwało. Od tego są panowie z kotkami w piwnicy.
I want you to play a game with me, Ray.
I don't want to play a game.
Oh, please.
Miejsce jedenaste. The Gentlemen.
I said play a game with me, Raymond.
Right.
Lovely.
Guy Ritchie to jeden z tych na tyle charakterystycznych reżyserów, że jeśli jeden jego film wam się spodoba, to spodobają się wszystkie. Nie licząc tej korporacyjnej wydmuszki w postaci Aladyna, który stylu ma w sobie tyle, co mój kanał.
Mi ten reżyser dał się poznać po Królu Arturze, który przez wielu jest dość mocno krytykowany, ale ja osobiście na niego poszedłem jeszcze zanim rozpoznawałem szczególnie nazwisko Ritchiego i na pewno nie zniechęcił mnie ten film do zapoznania się z resztą Ritchie'owej filmografii. Co prawda będę w tej opinii równie spójny co plan pandemiczny rządu, ale tak jak kryptonim Uncle moim zdaniem był świetny, tak Sherlock Holmes już trochę mnie wynudził. Ale dżentelmeni już nie, a to o tym filmie mam gadać, a nie o moich bynajmniej seksualnych stosunkach z filmami geja. To znaczy Gaja. A Dżentelmeni to jeden z jego bardziej udanych filmów, który co prawda nie pokazuje nic nowego, ale jest to kolejna porcja solidnej rozrywki z idealnie pasującą do gangsterskich klimatów obsadą. Teraz tylko znowu muszę znaleźć chęć, żeby w końcu Przekręt nadrobić.
This chaos. Thousand people in an iron box.
Miejsce dziesiąte. Snowpiercer, Arka Przyszłości.
Eighteen years I've hated the train.
Po Parasite pewnie nie jestem jedyną osobą, która zdecydowała się bardziej zainteresować filmografią Bonga Joon-ho. I tak jak Okja była całkiem dobra, ale nie na tyle, żeby się tutaj znaleźć, tak akurat Snowpiercerowi udało się do mojej topki przebić. Pomysł tego, że w przyszłości sami wywołamy kataklizm przez próbę ochłodzenia atmosfery i ludzkość będzie musiała żyć na nigdy nie zatrzymującym się pociągu, sama w sobie jest pokręcona jak cholera, ale po obejrzeniu filmu będzie się to wydawać zupełnie normalne w porównaniu do innych szaleństw, jakie Bong nam tutaj co chwilę podrzuca. Dziwaczna, mocna rzecz, a i Chris Evans w głównej roli daje radę.
Guess it's time to introduce myself.
Miejsce dziewiąte. Spies in Disguise.
Lance
Główny bohater Spies in Disguise to gołąb. Drugi główny bohater Spies in Disguise to generator frajdy. Co może pójść nie tak? Oto film z polskim tytułem tak złym, że już wolałbym grać w Cyberpunka na bazowych konsolach bez patcha niż go wypowiadać. Jednak nie zważając na to, ostatnia produkcja Blue Sky pokazuje, że mimo podobno okropnej ostatniej epoki lodowcowej, to studio potrafi nam jeszcze dostarczyć porządną familijną animację. Czy też potrafiło, bo po ich przejęciu przez Disneya pewnie zostaną wchłonięci przez Walt Disney Animation Studios czy Pixara i będą musieli pracować nad przygodami tego psa z Coco czy innymi seriali na Disney plus minus pięćdziesiąt odcinków na godzinę. Ale nawet jeśli tak się stanie, to przynajmniej ich ostatni film nie będzie kupsztalem, tylko całkiem niezłym kinem szpiegowskim z Bartkiem Sitkiem w roli głównej. Chociaż z rzeczy tego studia roboty wciąż najlepsze. Nawet lepsze od gołębi.
You know what a harlequin is? A harlequin's role is to serve.
Miejsce ósme. Birds of Prey.
It's Nothing without a master.
Harley Quinn przeżywa ostatnio niesamowity renesans i istnieje duża szansa, że jeśli gra Suicide Squad od Rocksteady ukazałaby się w tym roku, to na każdej mojej tegorocznej topce znalazłoby się coś z Harley w roli głównej. Bowiem nie tylko dostaliśmy genialny serial animowany, ale także w kinach Harley udało się załapać na moment tuż przed pandemią i tak jak przy premierze Birds of Prey wydawało się być klapą finansową, tak z perspektywy czasu jest to jeden z najbardziej dochodowych filmów tego roku. Ale ogólnie szkoda, że mało jak na normalne warunki zarobił, bo jest to świetna rozrywka wypełniona stylem, humorem i miłością wobec głównej bohaterki. I zresztą nie tylko do niej, bo reszta Ptaków Nocy też ma dobrze rozpisane wątki i osadzone w rolach aktorki, a nawet i villain jakikolwiek charakter ma. Powiedziałbym, że ten film już mnie porządnie zahypował na to, co D C planuje, ale przez pandemię hype na wszystkie filmy zapowiedziane zupełnie mi opadł i mam nadzieję, że po obejrzeniu najnowszej Wonder Woman z powrotem zacznę się jarać nowymi produkcjami, które nadchodzą od D C.
I love to hear about the moon.
Miejsce siódme. Wyprawa na Księżyc.
Tell me, Mama.
Pearl Studio dało mi się po raz pierwszy poznać w zeszłym roku, kiedy wyszło Abin... Abinamobile, Abominable, Ibadaborio, Adabadia, Abadabada, Abominable, któremu po polsku dystrybutor wymyślił cudowny tytuł O Yeti. Jakby nie było już dwudziestu innych filmów z jakimś wariacją słowa Yeti. Nie było to nic wybitnego, aczkolwiek to, że ich pierwszy projekt był realizowany we współpracy z DreamWorks, już sugerowało, że mogą się oni za jakiś czas stać porządnym graczem na rynku animacji. I druga ich produkcja, czyli Over the Moon, jeszcze bardziej mnie w tym utwierdza. Jest to dość mocno disneyowy musical, który na początku zapowiada się dość skromnie, jednak gdy już bohaterowie trafią na ten tytułowy księżyc, to eksplozja stylu i polotu w projektowaniu domu bogini Chang'e robi niesamowite wrażenie i mam nadzieję, że jako iż Pearl to chińskie studio, to będzie czerpać równie mocno z kultury swojego kraju w kolejnych produkcjach. Czekam na to, co tam dalej wykombinują.
The first time I visited death row, I wasn't expecting to meet somebody the same age as me.
Miejsce szóste. Just Mercy.
From a neighborhood just like ours. Could have been me.
Ostatnio praktycznie w każdym roku udaje mi się zobaczyć kilka filmów, które na pierwszy rzut oka wydają się interesować mnie równie mocno co pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek Mody na sukces, ale mimo wszystko się na nie wybieram. Tylko Sprawiedliwość jest jednym z tych filmów, gdyż dramat sądowy o czarnoskórym facecie niesłusznie oskarżonym o morderstwo nie wydawał się być na szczycie mojej listy zainteresowań, na której szczycie oczywiście jest nic nie robienie. Jednak gdy kina ponownie się otworzyły na chwilkę, ja chciałem coś obejrzeć, bo nie wiadomo było wtedy, na ile będą otwarte, a w domu dużo mniej chce mi się filmy oglądać. I zobaczyłem wtedy ten film. Głównie przyciągnęła mnie buźka Michaela B. Jordana, a Brie Larson czy Jamie Foxx również na pewno mnie nie zniechęcili do seansu.
I jak najbardziej było warto, rzecz mocno chwyta, potrafi wzruszyć i aż trudno uwierzyć, że jest to oparte na prawdziwych wydarzeniach z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Miejsce piąte.
Today you boys will be involved in such activities as war games, ambush techniques, and blowing stuff up.
Jojo Rabbit. Tak jak już te wszystkie inne moje opisy filmów w tej topce nie są jakoś zbytnio powiązane z samymi filmami, tak tutaj jest jeszcze ciężej, gdyż Jojo widziałem w styczniu i mimo iż zrobił na mnie spore wrażenie, to nie pamiętam z niego już jakoś zbytnio dużo. Na pewno jednak znajdzie się wiele innych osób, które w tej krótkiej topkowej formie opiszą geniusz Waititiego, powiedzą, jak poprzez satyrę świetnie pokazuje czasy drugiej wojny, czy abstrakcję hitlerowej propagandy. Oscar za scenariusz jest tutaj tylko wisienką na torcie. Zdecydowanie będę musiał sobie ten film w najbliższym czasie przypomnieć.
There are other kinds of trolls. Our ancestors created six strings, each for a different type of music.
Miejsce czwarte. Trolls World Tour. Trolle stały się w pewnym momencie względnie sławne w światku filmowym, nie ze względu na walory samego filmu czy coś w tym stylu, lecz ze względu na to, że Universal zdecydował się je wydać na V O D, a dalej planował premierę w kinach. Także to było przetarcie szlaku względem tego, co już teraz na dużo większą skalę zaczyna się dziać w przemyśle filmowym. Jednak jeśli mówić o samym filmie, to jest to po prostu sequel do Trolli. Jeśli podobała wam się pierwsza część, to spodoba wam się także druga, a że ja lubię, jak mam tam jakąś fabułę i dialogi między świetnymi wykonaniami piosenek, to dla mnie im więcej tego typu filmów, tym lepiej. Plus Rachel Bloom w obsadzie zawsze na plus. Tylko żebyście się nie pożegali brokatem przy tej całej cukierkowości.
In times of old, the world was full of wonder and magic.
Miejsce trzecie. Onward. Pixar to Pixar i tak jak zdecydowanie bardziej z ich tegorocznego slate'a ciekawi mnie Soul, które tak naprawdę już oglądałem, tylko napisałem ten tekst do wszystkiego i już ułożyłem, zanim obejrzałem, więc to co najwyżej trafi do mojej przyszłorocznej topki, jeśli już. Tak wciąż przy takiej pozornie prostej przygodówce, jaką jest Onward, potrafią zrobić film śliczny, wypełniony ciepłem i wzruszający. Co prawda nie wybija się w żaden sposób na tle reszty dorobku tego studia, ale wykreowany świat jest jednym z ciekawszych, choć trochę średnio wykorzystanych, jakie ostatnio widziałem w filmach, a Tom Holland i Chris Pratt też robią robotę. A przynajmniej tak strzelam, bo ja to oglądałem w kinie z dubbingiem tuż przed pierwszym lockdownem razem z hejterem. Tylko nie w sensie, że siedział obok mnie i gadał mi do ucha, jaki to Pixar jest chujowy, tylko z nowym filmem Komasy, który, i tu spoiler, jeszcze się na tej liście pojawi. Miejsce drugie. Hamilton, czy tam Hamilton, czy jak to określić.
Hamilton to fantastyczny film. Że co? Że to nie film? Przecież to moja topka, ja tu mogę sobie wrzucać co chcę. W każdym razie Hamilton. Ten rapowany musical o ojcach założycielach Ameryki jest już dziełem kultowym, wychwalanym, wybitnym i wstawcie tu jeszcze pięćdziesiąt innych wzniosłych synonimów. A autor tego dzieła, Mini Manuel Umbrella, dzięki sukcesowi swojego dziesięciodolarowego dziecka stał się chyba najsłynniejszym człowiekiem z Broadwayu, torując sobie drogę do chociażby pisania piosenek do Vaiany, świeżo ogłoszonego Encanto, czy do ekranizacji jego poprzedniego musicalu, In the Heights. I nie dziwota, bo jeśli tylko ktoś ogarnia angielski na tyle, żeby zrozumieć te pięćset słów na sekundę, które wydobywają się z ust bohaterów, to jest bardzo mała szansa, że nie doceni lirycznego geniuszu manualnej Mirindy. Sam najpierw przesłuchałem całość na Spotify, chociaż nie naraz, tylko po trochę, a później całą tą wersję, co na Disney Plus trafiła, dwa razy obejrzałem i na pewno będę do tego widowiska wracać. Nawet na Beat Sabera sobie kilka piosenek z Hamiltona ściągnąłem, więc w ogóle. Jeśli jeszcze nie widzieliście, pozycja obowiązkowa i kawał historii zarówno sprzed ponad dwustu lat, jak i współczesnej popkulturowego fenomenu.
I just want to go to prom like any other kid.
All opposed.
I know we all have stories to tell, and
Miejsce pierwsze, ex aequo, The Prom i Sala
here's mine.
Ale się tak ładnie ubrał.
Samobójców Hater.
A jak się wyperfumował.
No ale ambicji mu nie odmówisz, kurczę, chłopak z takiej wiochy i się dostał na prawo, jak sobie radzi.
Zrobię chyba najbardziej Mich dwa dwa i rzecz od dawna, umieszczając Netflixowy Bal i Hejtera na tym samym pierwszym miejscu mojej filmowej topki. Są to bowiem dwa filmy, które w tym roku najbardziej mnie zachwyciły, jednocześnie będąc jak najdalej od siebie na filmowym spektrum jak tylko się da. Sala Samobójców to polska, traktująca się śmiertelnie poważnie produkcja o tym, jak można manipulować ludźmi w social mediach i jakie konsekwencje może to za sobą nieść. Film jest bardzo mocny, aktualny i powiedziałbym, że wręcz ważny, nawet jeśli wiele głosów uważa go za polskiego Jokera. Z drugiej strony mamy za to The Prom, czyli musical, od którego można dostać cukrzycy, w którym główna bohaterka chce zaprosić swoją dziewczynę na studniówkę, a z racji, iż mieszka w Indianie, to robi się z tego jakaś wielka afera, imprezę odwołują, a na ratunek przybywają zapatrzone w siebie gwiazdki z Broadwayu, które szukają czegoś, co będzie dobre dla ich wizerunku. Jest to jeden z tych filmów, gdzie główny villain zmienia zdanie po jednej piosence, saturacja jest podkręcona na dziewięć tysięcy procent, a aktorzy sprawiają wrażenie, jakby nigdy w życiu lepiej się nie bawili, co przelewa się także na widza.
The scripture says we'll have to cut off your hands.
Jeśli kiedyś tylko sobie znajdę nowego chłopaka, to jest to film, który na pewno będę chciał z nim obejrzeć. Ogólnie to te topki robię nie dlatego, że jakkolwiek znam się na filmach i wiem, co jest dobre, bo gdyby tak było, to pewnie nie zaprzestałbym recenzowania filmów po kilku próbach. Robię je, bo chcę się z wami podzielić tym, co na mnie największe wrażenie wywarło w danym roku i przy okazji podzielić się tym, jakim dziwnym jestem człowiekiem. Do tego na filmy patrzę dużo bardziej pod kątem tego, jakie we mnie emocje wywołują, a nie tego, jaki jest scenariusz, reżyseria czy praca kamery. Co prawda sprawia to, że moje wybory nie są jakoś bardzo spójne, a na mój odbiór wpływa też mój nastrój, czy to, w jakich warunkach film oglądam. Ale emocje są ważne i może jest szansa, że w części z was również te filmy podobne emocje co u mnie wywołają. Także to tyle ode mnie. Dajcie znać w komentarzach, jakie filmy podobały wam się, niekoniecznie z perspektywy czasu po przemyśleniach, tylko właśnie jakie filmy wywołały w was największe emocje, co wam najbardziej się podobało w trakcie oglądania. Chętnie poczytam, co filmowego u was wywołało największe emocje w dwa tysiące dwudziestym roku. Bo emocji w tym roku było sporo. Także trzymajcie się. Na razie.